Dawno, dawno temu w małej chatce w środku lasu mieszkał sobie drwal. Miał żonę i dwoje dzieci, Jasia i Małgosię. Chatka była uboga, bo i drwal był ubogi, ale mimo to zawsze panowała w niej radość. Nastały jednak złe czasy, głód panował w całym kraju, a żona drwala nie miała już co włożyć do garnka. Z troską myślała o dzieciach. Co zrobić, żeby nie umarły z głodu? Pewnego dnia rzekła do drwala. Jest tylko jedno wyjście. Musimy wysłać Jasia i Małgosię do twojej siostry. Ma duży dom, trochę grosza przy duszy i dobre serce. Na pewno przygarnie nasze dzieci. Ale siostra drwala mieszkała daleko, po drugiej stronie lasu. Rodzice Jasia i Małgosi nie mogli udać się z dziećmi w tak długą drogę. Czy puścić je same? Czy nie zgubią się w lesie? Ale nie było rady. W chatce czekał ich jeszcze gorszy los. W końcu rodzice pożegnali wśród łez Jasia i Małgosię i przykazali, żeby wciąż szli wzdłuż strumyka i nigdzie nie zbaczali. Słońce właśnie wstawało, gdy dzieci wyruszyły w drogę. Jaś niósł małe zawiniątko, do którego mama włożyła ostatni kawałek chleba, jaki był w chatce. Małgosia wciąż oglądała się za siebie, żeby po raz ostatni zobaczyć dom rodziców i trochę popłakiwała. Brat pocieszał ją, choć sam był smutny. Nie płacz, Małgosiu, jeszcze dziś wieczorem dojdziemy do domu cioci i może po drodze spotka nas jakaś ciekawa przygoda? Szli i szli, a szum strumyka przez cały czas im towarzyszył. Im głębiej w las, tym strumyk był szerszy i głębszy. Ze strumyka zrobił się strumień, a ze strumienia rwąca rzeka. Wody było tak dużo, że zalewała ścieżkę i dzieci musiały brodzić w niej po kostki. W końcu Małgosia poczuła się bardzo zmęczona, a Jasiowi wydawało się, że stopy mu wkrótce odpadną z zimna. Dzieci usiadły więc na wielkim zwalonym pniu, żeby odpocząć i rozgrzać się choć trochę. Ale nagle niebo przesłoniły ciężkie chmury i zaczął padać deszcz. Z deszczu zrobiła się ulewa, a z ulewy straszna burza. Jaś wziął siostrę za rękę i pobiegł przed siebie. Na szczęście nieopodal była mała grota. Kamienne ściany osłaniały od wiatru i deszczu, a na ziemi leżały suche liście, na których dzieci ułożyły się wygodnie. Były tak zmęczone długą drogą, że od razu zasnęły. Jasiowi śnił się dom wypełniony słońcem, a Małgosi uśmiechnięte twarze rodziców.
Rankiem obudził ich śpiew ptaków i promienie słońca wpadające do groty przez szczeliny w kamieniach. Był piękny, jasny dzień, ale dzieci patrzyły na siebie niespokojnie. Nie słychać było szumu wody. Gdzie się podział strumień? Uciekając przed burzą, Jaś i Małgosia oddalili się od ścieżki, a teraz nie mogli jej odnaleźć. Chodzili tam i z powrotem, przyglądali się drzewom i krzakom, ale wszystkie były do siebie podobne. Nie trudno jest zabłądzić w wielkim lesie. Małgosia zaczęła cicho płakać, a Jaś przytulał ją mocno i pocieszał, choć sam był niespokojny. Chodzili tak przez cały dzień. Czasem odpoczywali, rozglądali się wokół i szli dalej, ale ścieżki i strumyka jak nie było, tak nie było. Nagle Jaś zobaczył na gałęzi pięknego białego ptaka. Ptaszek śpiewał cudnym głosem, a dzieci słuchały zachwycone. W końcu zatrzepotał skrzydłami i poderwał się w górę. Chodźmy za nim, szepnęła Małgosia. Biegli za ptaszkiem, aż znaleźli się przed dziwnym domkiem. Domek miał ściany całe z piernika, dach z marcepanu, okna z lukru, drzwi z czekolady i komin z orzecha. A w ogródku rosły lizaki. Dzieci nie mogły uwierzyć własnym oczom. Co za pyszności! Zawołała Małgosia i podeszła do lukrowanego okna. Spróbuję kawałek okiennicy. Jaś też nie stał bezczynnie. Chodził po ogródku i wyjadał co dorodniejsze lizaki. Nagle otworzyły się drzwi z czekolady i z domku wyszła staruszka. Miała zmrużone, złośliwe oczy, żółte zęby i nos jak haczyk. Wyglądała tak okropnie, że przerażone dzieci aż podskoczyły ze strachu, a nadgryzione smakołyki wypadły im z rąk. Już chciały uciekać, ale staruszka odezwała się do nich uprzejmie.
Ależ wejdźcie do środka, drogie dzieci, poczęstuję was jeszcze smaczniejszymi łakociami.
Podała jedną rękę Jasiowi, drugą Małgosi i weszli we trójkę do domku. Ach, jakie pyszności tam były! Stół uginał się od słodyczy, placki i placuszki, ciasta i ciasteczka, miody, konfitury, marmoladki, a dzieci jadły, aż im się uszy trzęsły.
Potem staruszka zaprowadziła je do pokoju, gdzie stały dwa śliczne łóżeczka. Jaś i Małgosia podziękowali za kolację, ułożyli się wygodnie i prędko zasnęli. Musiało im się śnić coś pięknego, bo przez sen uśmiechali się leciutko. Domyśliliście się już pewnie, że staruszka była tak naprawdę złą czarownicą. Zbudowała domek z piernika, żeby zwabiać do niego dzieci. Ze starości nie widziała już zbyt dobrze, ale jak każda czarownica miała doskonały węch. Gdy jakieś dziecko kręciło się w pobliżu domku, nos natychmiast ją o tym powiadamiał. Następnego dnia o świcie czarownica wślizgnęła się do pokoju, gdzie spały dzieci. Patrzyła na nie z zadowoleniem.
Wyglądają smakowicie. Trochę chuderlawe, ale się podtuczą. Ależ będzie uczta!
Mówiła do siebie w duchu i zacierała ręce. Prędko złapała śpiącego Jasia i zamknęła go w klatce. Potem obudziła Małgosię, wrzeszcząc na całe gardło.
Wstawaj, leniuchu! Idź prędko zrobić pyszne śniadanie dla swojego braciszka. Chcę, żeby był pulchniutki!
I zaśmiała się szyderczo. Kiedy Małgosia domyśliła się, że czarownica chce zjeść jej brata, gorzko zapłakała. Ale cóż było robić? Starucha pilnowała jej jak oka w głowie i wciąż wydawała nowe rozkazy. Małgosia musiała codziennie przygotowywać obfite posiłki dla Jasia, a czarownica każdego ranka podchodziła do klatki i wołała.
No, mój mały, wystaw paluszek przez kratę. Zobaczymy, czy jesteś już dosyć pulchny.
Ale Jaś był sprytny. Zauważył, że czarownica ma słaby wzrok i zamiast palca wystawiał przez kratę suchy patyczek. Starucha dotykała go i mówiła.
Ależ chudziutki ten chłopczyk, a przecież tak dużo je. Trudno, trzeba jeszcze trochę poczekać.
Minął miesiąc i czarownica zdenerwowała się już na dobre.
Przynieś mi natychmiast wiadro wody!
Zawołała do Małgosi.
Gruby czy chudy, zjem go dzisiaj na kolację. Dosyć mam czekania!
Małgosia płakała i prosiła staruchę, żeby tego nie robiła, ale wiedźma nie chciała nawet słuchać.
Cicho bądź, głupia, ja zdania nie zmienię. Pomóż mi lepiej porąbać drzewo na opał. Piec musi być dobrze rozgrzany.
Potem kazała Małgosi wejść do pieca i powiedzieć, czy jest już wystarczająco ciepły. Dziewczynka przestraszyła się, że też zostanie upieczona. Wtedy przyszedł jej do głowy pewien pomysł. Ale jak ja mam tam wejść? Spytała. Czarownica odburknęła ze złością.
Co za nierozgarnięte dziecko! Patrz uważnie, pokażę ci, jak się to robi.
Otworzyła drzwiczki i wsunęła głowę do pieca. A wtedy Małgosia z całej siły popchnęła czarownicę do środka i zatrzasnęła drzwiczki. Czarownica miała to, na co zasłużyła. Spaliła się w piecu jak sucha gałąź. Małgosia, ile sił w nogach, pobiegła do klatki, żeby uwolnić brata. Kiedy Jaś wybiegł ze swojego więzienia, padł siostrze w ramiona. Obydwoje śmiali się i płakali ze szczęścia. Nareszcie byli wolni. Ale nie wyszli tak prędko z domu czarownicy. Jak wszystkie ciekawskie dzieci chcieli poznać sekrety tego miejsca. Chodzili, szperali i w ostatnim pokoju znaleźli skrzynię pełną drogich kamieni, złotych monet i innych skarbów, które czarownica kiedyś ukradła. Jaś i Małgosia byli oczarowani tym bogactwem. Wzięli tyle kosztowności, ile tylko mogli unieść. Szli przez las, aż dotarli do szerokiej rzeki. Jak tu przedostać się na drugi brzeg? Nie ma mostu, ani nawet kładki, zastanawiał się Jaś. Po rzece pływał biały łabędź. Małgosia zawołała do niego.
Piękny łabędziu,
Czy nie mógłbyś nas przewieźć na drugą stronę rzeki? Łabędź podpłynął do dzieci i przewiózł na grzbiecie najpierw Małgosię, a potem Jasia. Po drugiej stronie rzeki las wydał się dzieciom dziwnie znajomy. Ależ tak, tędy prowadziła ścieżka, którą szli miesiąc temu. Pobiegli co sił w nogach i wkrótce zobaczyli dom rodziców. Zbliżyli się po cichu i zajrzeli przez okno. Zobaczyli swoich rodziców. Mama płakała, a tata siedział ze spuszczoną głową i mówił sam do siebie. Gdzie są teraz moje kochane dzieci? Tu jesteśmy! Zawołali chórem Jaś i Małgosia i rzucili się rodzicom w ramiona. Uściskom, pocałunkom i radosnym okrzykom nie było końca. A kiedy dzieci opróżniły swoje kieszenie, na podłogę posypał się deszcz pereł, diamentów i złotych monet. Odtąd w chacie drwala panowało szczęście i dostatek. I choć w spiżarni nigdy nie brakowało smakołyków, to Jaś i Małgosia woleli jeść chleb z masłem. A najbardziej chyba nie lubili pierników.